Dzień dobry moi drodzy, w Calpe między morzem a jeziorem, rezerwatem też przyrody Las Salinas jest realizowana jedna z najbardziej atrakcyjnych w tej chwili inwestycji w Calpe.
Wow.
W dwóch wysokich osiemnastopiętrowych wieżach powstaną apartamenty, penthouse'y, również te z solarium na ostatniej kondygnacji, takie bardzo ekskluzywne, z prywatnymi basenami. Na jedenastym piętrze w jednej z wież w tej urbanizacji będzie basen, sauna, siłownia i jacuzzi. Strefa spa również w czasie zimnych hiszpańskich dni i nocy, co oczywiście na Costa Blanca zdarza się niezmiernie, niezmiernie rzadko, bo średnioroczna temperatura wynosi tu aż dziewiętnaście stopni Celsjusza. Dodatkowo na dolnym poziomie całej inwestycji będzie duży basen z wodospadem, basen typowy do pływania około osiemnastu do dwudziestu metrów z przeciwprądem, miejsce na zostawianie rowerów, plac zabaw dla dzieci, tereny zielone, strefa coworkowa i taka poczekalnia. Apartamenty będą miały widok na południe, na morze, ale są też takie, które będą miały sypialnię od strony Las Salinas z cudownymi widokami. Jest to bardzo dobre miejsce, zostało niewiele apartamentów. Jeśli chcesz, przedstawimy Ci całą ofertę tej nieruchomości. Jeśli chcesz więcej takich informacji, subskrybuj nasz kanał, obserwuj po więcej, zadawaj pytania, chętnie odpowiemy.